Halo, halo, budowa wjeżdża! W betoniarce!
Au! Piątek, nadal mamy ten sam dzień, co kończyliśmy blachę. No i co, no trzeba... Jest godzina koło 11, bierzemy się za tynkowanie. Tylko muszę piasku tam dowieść. Czego pikasz, jak tam jest pół łyżki pewnie. <laughs> Śmiech na sali. Jeszcze można się troszkę zagłębić, widzę. Jakoś ta łycha nie chce się to głębiej wsunąć. Merlo to jest takie, że tylko leciutko złapie, zacznie grzebać i już ani kawałka dalej. Majster, ty już nie baw się tą ładowarką, dawaj tu kurde metry, a nie tam. To już widzieliśmy. Teraz będzie. Na pewno też byśmy szybciej położyli tą blachę, ale mówię, tu trochę pomagaliśmy inwestorowi. Wtedy 2 godzinki, wtedy i tak. I później dach o pół dnia dłużej wszystko. Dobra, czy ja tu się zmieszczę? A może tyłem tu wjeżdżać najlepiej? Ja pierdzielę. Przesuń, kurwa, ciężko. Dobra, trzeba drzwi zamknąć. Z jeden by mi się przydał. Nie kierujący.
No nikt nie chce pomóc majstrowi. No jak trąbisz na ludzi, to pewnie, że ci nikt nie chce pomóc. To jest pan Kamil, dobra. Operacja wjechanie na halę. Czas pół godziny. Co by można zrobić w minutę. Dobra, majster, już nie przesadzaj, już nie pierdol. Nie godzinę, nie pół godziny, zaraz wjedziesz. Kurwa, niecierpliwy jak małe dziecko. I się zrobiło ciemno. No już się zwalczy te trójkąty na tym szczycie, to jak na proste się wyjdzie, to też będzie to inaczej się tynkowało. I cyk, 5 minut filmu zleciało, jak majster się bawi ładowareczką. Dobra, zaczęliśmy pierwsze metry. Nie wiem, z 9 metrów nad ziemią jesteśmy, agregat sobie radzi. Agregat jest tam. Bez problemu. Chodzi na 40%. Tak jak prawilny Polak. Duchota straszna tu pod tą blachą jest. Jest moc! Choć pada deszcz. Ja pierdolę, jaki dun. Nie.
To dopiero będzie pompa. Ale nam nic nie grozi, bo jesteśmy pod dachem. Trójkąt dotynkowany. Blaty na dół czas najwyższy składać. I jutro będzie normalnie już, bo tak to te trójkąty to przejebane do tynkowania. Ciekawe, czy przeciek jakiś jest. Na razie to jest za krótko, pada, ale przy takiej ulewie to już powinno być coś widać. Takie kropeczki, co się widać, to na słupach, na wieńcach to zostało od szalowania. Ale żadnej kropki na razie nie widzę. Mamy poniedziałek. W sobotę ogarnęliśmy to i tu kawałek, ale dalej nie robiliśmy, bo to było południe i robiliśmy z tego piętra, ale to jest za wysoko jednak. No i wszystko trzeba było podnieść znowu o metr do góry. W piątek udało się zrobić cały ten trójkąt. No i jeszcze do tego wszystkiego są kamienie. Takie, że przelatują przez to sitko akurat i się cały czas zapycha, no i taką siatkę. Co? No jeszcze wody, panie Pawle. No i właśnie tą siatkę założyliśmy. No i zobaczymy. Na pewno teraz będzie mniej przelatywać, bo tak to co chwilę to musieliśmy to zatrzymywać się i to przysychało jedno, no nie szło to za chuja, no. I tu mówię, tu za wysoko jest. No. Trochę później będzie trzeba taki pasek tynkować, ale w tamtym roku na tej hali 50x20 tak samo robiliśmy. A tu chciał człowiek iść na łatwiznę, a to nic dobrego by z tego nie było, bo to tylko byś się zmęczył. Dobra, urobi się i trzeba zacząć chlapać. A dzisiaj pogoda taka barowa, bym powiedział, ale dobrze, że mamy ten dach. No i robota będzie, no. A tak w ogóle to majster w sobotę nie nagrywał, bo zapomniał kamerki. A tam welbunek przecież był tynkowany, coś by się zawsze nagrało.
Takie kamienie zostawały i w dyszy tam się zapychało. Może ta dysza też za mocno była tam przykręcona, ale no zobaczymy.
Co trzeba mieć no?
Nie, aż będziesz widział na...
To wszystko to wypierdalać.
No tu gdzieś pod bok, żeby gdzieś. No jest trochę tego syfu, ale... Co? Zapchało się? W sensie jeszcze ani razu nie zapchało jakieś to sitko, także...
No, to już jest sprężarka.
Brygadzista kazał mu walnąć setę? O to mu chodziło? Nie, pewnie jak zejdzie, to dopiero walnie. Że mu nalać tylko. Teraz to robota idzie, jest wyżej, jest dużo lepiej. Trudno, ten metr będzie dołożony do wyłączenia i już.
Trzeba robić, bo majster jebie, że mało metrów.
I co tam, Kamilek, jak? Od początku zacząłeś? Tam zaczęliśmy.
Ja
No to idź tam.
Za tych 20 minut też nie, nie? We dwóch to robota idzie, widzicie. Jeden sobie ściąga, a drugi już tam może narzucać. Tylko też za wcześnie nie może, bo tu gdzie majster ściąga, to już musi być ostatnie takie głaskanie jakby, nie? Żeby on tak mógł zacząć, bo tak to może być tak, że tu nie będzie dokładnie ściągnięte, a tam nie, a tam zaschnie, gdzie brygadzista chlapie. Mizia, mizia, aż coś tam umizia. Trzeba się troszkę schylić, ale jest na pewno lżej. Mimo tego, że człowiek lekko jest przygięty, to jest lżej, niżeli by musiał rzucać właśnie i ściągać tak wysoko. O, teraz majstrowi trzeba polać. Kurwa, same pijoki tam, ja pierdolę. No tak, zrobią cięcie, zejdą, włączy znowu kamerkę i się nagrywa jak gdyby nigdy nic. Hmm? Kurwa. Ach, ci budowlańcy. Zależy którzy. Na pewno ktoś napisze. Tu wszystkie te dziury trzeba po prostu to trochę przygładzić pastą, żeby szczelnie było, żeby ptactwo się nie wchodziło. No i trzeba walić metry. Trzeba się rozebrać, bo pod tą blachą duszno. 3-0 w łapie i sapie.
O! Niby na dworzu chłodno. Nie wiem, to jest 16 stopni, a no jest co robić przy tej ławce. Dobra, dymka trzeba zrobić. Chuja nie zrobię dymka, bo majster już tam brygadzista narzuca i będzie ściągać, bo to będzie torfa, nie? No dobra. Godzina przed 10. Tam machnęliśmy 8 tych mniejszych pól. Tu i tu. To już jest zatarte, to jeszcze trochę trzeba poczekać. No i to. Można by to było teraz o 2 metry iść, nie? Ale to i tak będą wystawiać ci choinki, to chuja. No trzeba po prostu ten metr zgubić teraz. Jak to się dotrze górę, no to trzeba trzeba chlapać ten metr i później to się wyrówna. No chociaż teraz brygadzista pewnie pójdzie trzeć po śniadaniu, a ja se tam zacznę sam rzucać. Czekajcie, bo to w kamerce to tu gdzieś jest, o tam. To, co w sobotę było zaczęte. I pada, cały czas pada. Mamy godzinę 15. Jest już mycie tego sprzętu, to tyle w ciągu jednego dnia, jak jest ta siatka, o ta siatka półcentymetrowa z oczkami 0,5. Tyle syfu, ale ani razu nam się nie zapchało. I tam mamy dotarte. Tu mamy dół niedotarty jeszcze. Góra jest dotarta i to jest dotarte. To trzeba obniżyć. I tak z brygadzistą sobie policzyliśmy, no to dzisiaj we czterech 140 metrów. No trochę było składania tych rusztowań, trochę od tych ścian trzeba było odkopać. No to tak z grubsza. Dobry wynik. Praktycznie do 14 z minutami. Dobra, musimy to opuścić. No i tutaj musimy posypać piaskiem właśnie. Taką podsypką, żeby to się zaczyna za mocno kleić. Kurwa, jest kucia później. No i tu musimy ustawiać to rusztowanie. Także bierzemy się. Tu mamy uszykowane na jutro. I tam już jest praktycznie też uszykowane. Jeszcze jedno piętro. No i mamy... Tu jest chyba ze 120 metrów do samego dołu. Tak się zastanawiam, który raz my już układamy to rusztowanie na tych ścianach. Trzeci?
Nie wiem, raz. No trzeci to na pewno. A na tamtej z tyłu za plecami to nie wiem, czy nie czwarty. Tam ten pierwszy film z dachu, tam parę osób się dziwiło, dlaczego my kręcimy wkręty z boku, nie na środku fali. No bo już wam tłumaczę, że był u nas kiedyś taki przedstawiciel i tak kręciliśmy środkiem na tym lekkim przetłoczeniu i powiedział, że to jest źle. Ja już tak pisałem tam w jednym komentarzu, ale nie wszyscy pewnie czytają odpowiedzi. I mówię, żeby z boku kręcić. <clears throat> No i tak kręcimy, no i wam powiem, że widzę tam inne dachy, to te też tak jest skręcone, no. Może każdy chuj na swój strój. Też tak może być. Mamy przygotowane. Front jest taki, że 1, 2 dni, mało 2 dni. Tu jeszcze Przemysław Szałek mi napisał. Dlaczego? Szkoda, że nie zdecydowałeś się na świetliki. Fajnie doświetlałyby halę. Ale pamiętajcie, że ja to już przegadałem. Ja to już przegadałem z inwestorem i świetlików nie może być, bo do świetlików ciągną wróble. A co się z tym wiąże? One non stop tu będą i będą w tym zbożu się paprać. I dlatego tu nie ma żadnego świetlika. Tu macie świetlik, o, jeden do kabla. Dobra, na razie do następnego, trzymajcie się, cześć.